Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Odrdzewiacz. Czekaj. Próbuję zdjąć ten zegar, bo on jest nieoryginalny. Swoją drogą, co wy myślicie o tym, żeby wrócić do formuły piątki z muzeum? A raz na jakiś czas, e, cały czas dostaję jakieś sygnały i mówicie, kurde, te piątki z muzeum były fajne, dlaczego by do nich nie wrócić, one te, tyle dawały. Uważam, że to jest początek sezonu, więc może faktycznie będę się starał, żeby one wracały regularnie, znaczy okej, prawie regularnie. E, natomiast też pomyślałem o tym, że to jest świetny pretekst do pokazania i rozpoczęcia tej serii, bo jutro wydarzy się coś absolutnie wyjątkowego. Znaczy, jedna z najważniejszych rzeczy, która tak naprawdę jest dla tego samochodu z trzydziestego drugiego roku, według mnie jedna z najfajniejszych, najciekawszych sesji zdjęciowych, również dla mnie jedna z najciekawszych um, sesji zdję- zdjęciowych, jaka, jaka się wydarzy. E, dlatego przygotowuję tego Adlerka. E, czekam tylko, aż puszczą. Swoją drogą. Widzieliście kiedyś smar, który pachnie jak choinka zapachowa? Niezły. Mm, przygotowuję tego Adlerka, podmieniając mu te zegary, bo to jest zegar, który pokazywałem wam kiedyś w Czechach na giełdzie, kupiłem. I to jest niesamowite, bo po, mając ten samochód u nas około czterdziestu lat, on nigdy nie miał oryginalnego zegara. To jest zegar, który za sekundkę zastąpi tego Jaggera, który jest, jest nieoryginalny. Oczywiście nie ma linki, jeszcze ona nie jest dorobiona, więc nie będzie pokazywał prędkości, ale na jutro będzie oryginał na desce rozdzielczej. Zresztą za chwilę go zalejemy i spróbujemy go odpalić i przygotować. Więc teraz tak, słuchajcie. Szybkie przypomnienie o Mubi, bo pamiętajcie o tym, że tak czy siak trzeba ubezpieczyć wasz samochód i zobaczcie, sprawdźcie, czy samochód, który nawet już macie ubezpieczony, czy nie przepłaciliście. Mubi to porównywarka ubezpiecze-, firm, firm ubezpieczeniowych, gdzie wchodzicie, wpisujecie dane, jest, um, macie pełny przekrój, ile byście zapłacili w różnych firmach ubezpieczeniowych. Oprócz tego te sto pięćdziesiąt złotych, które jeżeli skorzystacie z tego linku, wróci na wasze konto, więc to jest kwota, od której musicie sobie odjąć sto pięćdziesiąt złotych, bo w ciągu trzydziestu dni, jeśli się zdecydujecie, ono wróci na wasze konto. Więc tak czy siak, ja wracam do e, roboty i do zalewania Adlera i szykujcie się na coś wyjątkowego, bo za chwilę przeniesiemy się ten dzień później, a tak szczerze mówiąc, ten plan, który za chwilę się wydarzy, knułem Od końca stycznia, nie właściwie od połowy stycznia, od kiedy usłyszałem pierwszy raz. No zobaczcie, o co chodzi. Nagrywam telefonem komórkowym, ale dziś ten piątek też jest absolutnie wyjątkowy. A propos piątka, piątku w muzeum, bo tam mamy fotografów i edytora głównego, szefa um, Classic Auto, a tu mamy Adlera, moją mamę i mojego tatę. I co się dzieje? Słuchajcie, no sprawa jest bardzo prosta. Otóż jakiś czas temu ci, którzy śledzą nasze moje social media, doskonale o tym wiedzą. Ci, którzy nie śledzą, no to proszę was, szybko wprowadzam. Jakiś czas temu podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy znalazłem aukcję, która dotyczyła sprzedaży okładki Classic Auto. Czyli można było wylicytować swoją okładkę Classic Auto i można było umieścić na niej swój ulubiony i ukochany i cudowny samochód. Więc e, no nie mogłem przepuścić takiej okazji, zresztą cel jest absolutnie szczytny, więc wylicytowałem tę okładkę. Udało się, osiągnąłem sukces. Nawet zadałem wam pytanie, co można byłoby wrzucić na okładkę Classic Auto i podawaliście różne samochody, różne możliwości, ale były też osoby, które wydaje mi się, że myślą podobnie jak ja, czyli mm, może dać tam faktycznie coś wyjątkowego, coś najcenniejszego i coś, co jest najbliższe mojemu sercu. Jeżeli ja już wylicytowałem tą okładkę, to niech ona będzie taka absolutnie po mojemu. Więc, e, więc powiedziałem, że tak, okładka jak najbardziej, ale chciałbym, żeby na okładce byli ludzie, którzy według mnie w polskiej motoryzacji zrobili, czy w klasycznej motoryzacji naprawdę dużo, czyli moi rodzice i to miejsce. I tak też się dzieje. Czyli e, tak powstaje dziś okładka Classic Auto z Joanną i Zbigniewem Mikiciuk z Muzeum z Otrębusów. Fajne, co? Znaczy mi się strasznie to podoba. No to powiem wam, że to nie jest chyba naturalne środowisko, mm, środowisko, do którego przyzwyczajeni są moi rodzice. <laughs> No uśmiechnij się, a nie to nie rób tutaj. Tato? Jak się czujesz jako model?
Ja wiem, trochę głupio.
<laughs>
No ale i tak bywa czasami tak, że wiesz,
No dobrze, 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 dobrze. Słuchajcie, e, więc dzisiejszy piątek w muzeum zaczynamy właśnie taką, taką zajawką tego, co się będzie działo, a jeżeli będziecie chcieli, to musicie kupić Classic Auto po prostu i zobaczyć i przeczytać, bo będzie, jesteście jeszcze przed wywiadem.
przed, przed, przed wywiadem.
I będzie mnóstwo dużo ciekawych, ciekawych, czasami kontrowersyjnych rzeczy, ciekawych tematów, plotek, legend. Strasznie dużo się na, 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 nagromadziło.
Ale to, Pat- to Patryk powiedział, nie ja.
Ale ja tam nie będę. <laughs> Ja tam, wiesz, ja to, ja to tylko stoję i patrzę. Dobra, wskakuj, bo zobacz, mama odjeżdża balillą.
<laughs>
Jest przymiarka do sesji i poproszono o jakiś fajny rower, więc wyciągnęliśmy z zaplecza jeden z takich ciekawszych rowerów, który tak naprawdę jest, bo zwróćcie uwagę na przełożenie i na zębatkę główną, która jest w nim, czyli zobaczcie na to.
Tam wyrywają to czyszczą. I nic nie tłumaczy się, ale to
Versus ta mała, która jest z tyłu minimalna. To jest rower rekordowy, który przed wojną jeździł na e, takim drewnianym torze wyścigowym, który znajdował się na Dynasach, na Powiślu Warszawskim. Był drewniany tor, gdzie były wyścigi motocyklowe i również rekordy prędkości. I przed tym rowerem jechał duży motocykl Indian, który nie miał hamulców i miał taki specjalny szkielet z tyłu, zbudowany z taką rolką i dzwonkiem. Jak on dojeżdżał do tego motocykla, to dzwonek zaczynał dzwonić, bo rolka zaczynała się kręcić, więc tamten wiedział, że ma przyspieszyć. I tak powstawał pierwszy tunel aerodynamiczny przed wojną i to się wszystko działo w Warszawie na drewnianym torze wyścigowym. Więc w ogóle absolutny, absolutny sztos, więc dlatego też między innymi jest takie przełożenie tego, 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 tego głównego koła. I co ciekawe, ten motocykl przetrwał do dziś. Znaczy przynajmniej kiedyś był. Ten Indian.
w Muzeum Notów, czyli w Muzeum Techniki.
Tak. Muzeum Techniki. Pamiętasz, on stał ten, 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 ten Indian, no.
I ten, samo, ten motocykl był własnością Tadeusza Tabenckiego.
Który przekazał go na wystawę.
Nie przekazał. Na wystawę, na, na, na wystawę czasową.
No, przekazał go na wystawę, no.
No i pozostał.
Tak. I on był, i on był do tego roweru tak naprawdę w tym zestawie, nie?
Tak, to jest on.
Tak, to jest, to jest coś absolutnie niesamowitego. Te rowery, przed chwilą tata mówił, że żeby uzyskać ten rower, my musieliśmy kupić tę potężną kolekcję rowerów, która obejmowała około trzystu. No bo ten rower był jednym z najciekawszych i najbardziej, e, najbardziej fenomenalnych. A tych Indianów chyba było w ogóle dwa, nie? Czy to, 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 ale jeden pozostał.
Znaczy ten kompletny z tym wałkiem z tyłu, z tym wszystkim to była jedna sztuka.
Jedna, tak?
Ale była awaryjna sztuka, która była nigdy nie użyta, ale była w zapasie.
Okej. No, więc jeżeli pamiętacie kiedyś starą wystawę w Muzeum Techniki, to był tam ten Indian. A za tym Indianem był ten rower. Los rozrzucił je e, w czasie wojny, już i nigdy ich nie połączył. Gada sobie gadamy, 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 ale jeden, jedna z osób, która się w ogóle nigdy nie wypowiada na żadnym kanale, ale jest przemądrym redaktorem, mówi tak, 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 zaraz, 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 ten motocykl miał silnik od Indiana, ale to była polska, ko- polska kombinacja, albo miał, mógł mieć silnik od Indiana. To jest możliwe, tak, bo ja też pamiętam tego jako dziecko. Ty też nie pamiętasz tego, co? To jakby do końca.
Znaczy ja pamiętam jako Indiana.
Ja też. Słuchajcie, to jest do sprawdzenia, bo pewnie ten motocykl jest dzisiaj i przecież te zbiory są w polskim muzeum. Jak się nazywa ten nowy, twór, nowy twór Muzeum Techniki? Muzeum, Narodowe Muzeum Techniki? Narodowe Muzeum Techniki, więc to jest pewnie do sprawdzenia. O!
I ty już nie jesteś tu, czy nie?
Sprawdzimy.
Co za sztuka. Strasznie fajnie komponuje się ta brama.
Ekstra, fajne, fajne. Między samochodami to
Sam jestem ciekaw, co, jak, jak to wyjdzie w prasie drukowanej. Kiedy wy to oglądacie, to już numer jest dostępny w sprzedaży. Jest również dostępne, mogę wam zdradzić jedną tajemnicę, że jest dostępne w online znacznie taniej niż w, na stacjach benzynowych. Znaczy możecie go kupić na stacji benzynowej, ale w online kosztuje dwadzieścia dwa złote, a nie trzydzieści, więc różnica jest gigantyczna, bo koszty dystrybucji go, to się nazywa, jak to się nazywa? Jak się nazywają koszty tej dystrybucji gazet? Nieważne. Koszty dystrybucji e, kolportażu, o, gazet są tak gigantyczne, że patrzcie i sprawdzajcie. A uważam, że warto czytać i warto wspierać gazety, więc patrzcie i sprawdzajcie, czy na przykład nie jest taniej w, na oficjalnej, normalnej stronie Classicauto i tam kupujecie, jest, jest znacznie taniej. Różnica jest gigantyczna.